Rozmowa o 9
Rozmowa o 9 w Radiu Gorzów.
<laughs> Komentarze powyborcze. Już kilka dni minęło. Nie wiem, czy pan Jacek Wójcicki, prezydent miasta Gorzowa Wielkopolskiego, jest gościem Radia Gorzów. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Ja zacząłem, przepraszam, bo tak od razu od tematu, ale rzeczywiście już jeszcze jest trochę gorąco po tych wszystkich wyborach, prawda?
Mhm. Tak jest zdecydowanie. No, szczególnie, że teraz dopiero się zaczął bardzo gorący czas, zanim się uformuje rząd, bo tak naprawdę na to wszyscy czekają. No i to jest ta jedna wielka niewiadoma.
I wszyscy o tym mówią, wszyscy o tym myślą, natomiast my w Radiu Gorzów i w Radiu Zachód na antenach Polskiego Radia mocno kładziemy nacisk, bo to jest bardzo ważne, na to, co się wydarzyło w kontekście województwa lubuskiego, bo pamiętajmy o tym, że to jest nie tylko oczywiście wybory, które rozgrywają się w Warszawie i cała ta gra, to tak naprawdę tutaj się wydarzyła rzecz bardzo niepokojąca dla północy województwa.
Tak.
To jest moja opinia, a pana prezydenta?
Mhm. No tak, mówimy o tym, że tak naprawdę z północy regionu mamy dwa mandaty poselskie, pani poseł Krystyny Sibińskiej i pana wojewody posła Władysława Dajczaka. No oczywiście no tutaj muszą uderzyć się w pierś wszyscy politycy, bo jednak polityka to jest swego rodzaju gra i do tej gry trzeba po pierwsze zapraszać nowych graczy. Jeżeli są cały czas stali ci sami, to też naszym wyborcom się nudzą, więc wtedy też tych głosów jest troszeczkę mniej, więc warto dopuszczać świeżą krew do wyborów. A po drugie, no to jest też kwestia pewnych kalkulacji wyborczych, bo jeżeli zbyt dużo kandydatów z północy regionu było, to te głosy się po prostu porozkładały i wtedy osoby z północy wzięły większość. Ale chyba najważniejsze w tym wszystkim jest jednak edukacja. Te wybory na pewno są wyjątkowe ze względu na frekwencję i to jest już bardzo pozytywny aspekt, że ludzie...
74,4, przepraszam, w całym kraju średnio.
Tak, to jest bardzo pozytywny rezultat.
Mhm.
Natomiast po naszych tutaj rozstrzygnięciu lokalnym widać, że należy jeszcze przeprowadzić jedną lekcję uświadamiania, kto kandyduje tak naprawdę i mówienia, że te osoby są z naszego miasta, z naszej części regionu. No mamy taką specyfikę, że nasz wspólny okręg wyborczy to północ i południe, Zielona Góra i Gorzów. I dla tej równowagi, bo tu nie chodzi o tą konkurencję, o bicie się między miastami, ale dla równowagi w województwie fajnie by było, gdyby te proporcje byłyby mniej więcej podobne, kiedy posłów z północy mielibyśmy podobną ilość od
Mhm. Tak, ale trzeba zacząć od tego, panie prezydencie, że w żadnym spośród tych liczących się komitetów, w tych największych, jedynką nie był nikt z północy. To po pierwsze, od tego zacznijmy.
No tak, no to już są kwestie układanek politycznych wewnątrz partii, no i tu też może gdzieś zabrakło czujności naszym liderom.
Mhm. Jakie będą konsekwencje? Bo jakby jasne, że możemy mówić pewnymi skrótami myślowymi, ale też słuchają nas mieszkańcy Gorzowa w tej chwili, którzy Pewnie coś robią, jadą samochodem, pracują, piją kawę, gdzieś w tle nas słyszą i powiedzą, dobrze, no ale o czym oni mówią?
Mhm. Mhm. Tak.
Co to znaczy, że... Bo uświadommy, 2 mandaty poselskie z północy, czyli Krystyna Sibińska, Władysław Dajczak, który nawet nie jest z Gorzowa, tylko powiedzmy tam powiat strzelecko-drezdenecki, tak, i 10 mandatów z południa, 5 razy więcej.
Tak. Ale na pewno będzie reprezentował Gorzów. Tak. No tak, no najprościej to wytłumaczyć. Tak, jest ktoś z naszej rodziny, to o naszą rodzinę dba. Jak jest z rodziny sąsiada, no bliższy bądź dalszy. Akurat to może nam dobrze życzyć, ale nie do końca będzie o swoje gospodarstwo, o swoich najbliższych dbał, więc no mówiąc już zupełnie tak kolokwialnie, no koszula bliższa ciału.
Może nawet nam dobrze życzyć, ale... Mówi pan w pewnej przenośni, ale to się przekłada na przykład pieniądze dofinansowania do różnego rodzaju inwestycji.
Myślę, że no to też jest nasza rola, żeby walczyć i pokazywać siłę miasta. Ale tak, na pewno będzie nam gorzej, bo nawet jeżeli w różnego rodzaju projektach potrzeba zawsze wsparcia politycznego, merytorycznego, dotarcia do poszczególnych ministerstw, no po to są też posłowie, parlamentarzyści lokalni, żeby oni nam pomagali w dotarciu do ministerstw, w wytłumaczeniu problemów regionu. No zdecydowanie będzie to trudniejsze zadanie, ale oczywiście no, będziemy zwracać się tak samo, bo przecież również są to posłowie z Zielonej Góry, z południa, są to reprezentanci naszego regionu całego, więc również do nich będziemy się zwracać.
Czy pan tak jak, no na pewno tak pan zamierza zaprosić na takie spotkanie po zaprzysiężeniu, chyba to było w zeszłym roku, tak, że pan parlamentarzystów, czy nie w poprzednim roku, tylko przed kadencją.
Mhm. To spotykaliśmy się, oczywiście.
Zaprasza pan zawsze tak kurtuazyjnie, coś tam pan im wręczy zawsze.
Nie no, chcielibyśmy spotkać się, porozmawiać, natomiast dotychczas było to zaproszenie dla reprezentantów północy. Myślę, że w tej chwili trzeba będzie zrobić szersze dla wszystkich parlamentarzystów, dlatego że myślę, że i tak po tych wynikach, które otrzymali parlamentarzyści z południa, po tak dobrych wynikach będą czuli się zobowiązani, żeby miastu Gorzów i północy regionu też pomóc.
A zaskoczyła pana na przykład, zaskoczył pana wynik marszałek Elżbiety Polak w Gorzowie, ponad 5000 głosów. Znaczy, ja nie mówię, że nie chodzi mi teraz o barwy polityczne, tylko sam fakt, że w zasadzie bez wielkiej kampanii tutaj Waldemar Sługocki miał tutaj dużo więcej, jakby pokazywał się dużo więcej w Gorzowie, a jednak Elżbieta Polak wzięła bardzo dużo głosów w Gorzowie.
Mhm. Mhm. No tak, ale to jest jednak marszałek województwa, pani Elżbieta Anna Polak przez wiele, wiele lat była marszałkiem województwa, była osobą bardzo rozpoznawalną. No i z tego powodu myślę, że zdobyła dużo głosów. Natomiast no to jest lekcja i nauka na przyszłość dla naszych gorzowskich, czy tutaj elit z północy regionu.
Żeby jednak tą kalkulację przedwyborczą zrobić bardzo dokładnie.
Członek zarządu województwa, były prezydent, pana poprzednik Tadeusz Jędrzejczak w Gorzowie w sumie nie uzbierał tyle głosów, nawet połowy tego, co Elżbieta Polak w samym Gorzowie zebrała.
No tak, myślę, że to akurat wynika z tego, że pan Tadeusz już kończy swoją działalność polityczną, jest w wieku emerytalnym i w ostatnim czasie zdecydowanie tej działalności na rzecz miasta było dużo, dużo mniej. No to jest jakby logiczne.
Słuchał pan ostatniej rozmowy pana marszałka, jak tam mówił, jak to się hali nie buduje?
Słyszałem. Bardzo ciepło mówił, tak.
Tak, bardzo ciepło, ale rozumiem, że panowie rozmawiają ze sobą, czy nie?
<laughs> No mógł. Rzadko, rzadko.
Rzadko. Ale był taki czas, że po wyborach on do pana przychodził.
Nie ma okazji.
Widziałem go dwukrotnie, jak tam w krótkim odstępie czasu był.
No oczywiście, że tak, no przecież mój gabinet jest otwarty dla wszystkich, natomiast no, <laughs> jakby nie mamy wspólnego języka, więc
Aha. Nie ten vibe, rozumiem.
nie ten vibe. Może to jest kwestia już technologii.
Dobra. <laughs> To czy jakiej technologii?
Z różnej gliny jesteśmy ulepieni.
Aha.
Tamta się już trochę kruszy.
Rozumiem. Jeszcze zapominamy, znaczy nie zapominamy, tylko nie powiedzieliśmy jeszcze o tym, że senatorem jest Władysław Komarnicki,
Tak.
który też bardzo dużo, ponad 108 tysięcy głosów zebrał.
Mhm.
Liczy pan też na ten taki patriotyzm lokalny w wykonaniu pana senatora?
No, myślę, że pan senator Komarnicki nieraz pokazał, że jest wielkim patriotą gorzowskim. Natomiast niestety w takich perspektywach relacji miasta z Wyższą Izbą Parlamentu, no niestety nie ma ich. Senat nie jest w takim bezpośrednim kontakcie z samorządem.
No ale to zależy od tego, jak się jest w strukturach.
To
No jeżeli jest się w strukturach, to można być nawet niekoniecznie senatorem, ale można być po prostu lobbować.
no tak, no tak, tak, tak.
Czyli liczy pan na to, że Władysław Komarnicki będzie lobbował.
Ależ oczywiście.
A coś lobbował w poprzedniej kadencji?
Oczywiście. Myślę, że znalazłyby się takie tematy. No przede wszystkim jest wielkim fanem, orędownikiem i też wspiera klub żużlowy Stal Gorzów.
No tak. Jak w kontekście, panie prezydencie, w kontekście wyborów samorządowych, które pana interesują, właśnie sprawdzałem, ale nie dokończyłem sprawdzać. My nie znamy jeszcze daty wyborów samorządowych.
Nie. Najprawdopodobniej będzie to kwiecień przyszłego roku.
No ma być wiosna na pewno, czyli tak trochę końcówka tej wiosny albo środek bardziej.
Mhm.
I jak pan postrzega to, co się wydarzyło teraz w wyborach do parlamentu w kontekście samorządowych?
No na pewno cieszy i daje ogromną nadzieję na sporą aktywność. Na to, że w tych wyborach również padnie rekord frekwencji, że ta lekcja demokracji została odrobiona i nie pójdzie w niepamięć. Tym bardziej, że jest to bardzo krótki czas, więc na pewnej fali entuzjazmu właśnie wyborczego mieszkańcy pójdą zagłosować.
Zawsze się mówi też o tym, że te wybory samorządowe są takie bardziej, mniej anonimowe i bardziej zrozumiałe, bo się głosuje na człowieka.
No tak, poza tym, że można z każdym z nas, czy z każdym z kandydatów na prezydenta, czy z każdego, kto kandyduje na radnego, również można z każdym porozmawiać.
Mhm. Znaczy na człowieka, przepraszam, na człowieka w tym sensie, że się kandyduje na człowieka i on rzeczywiście te realne głosy grają, prawda? Bo tam się nie przelicza tego w taki sposób jak w parlamentarnych.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Wybory bezpośrednie.
Czyli pan, to nie jest żadna tajemnica. Pan wie, że będzie ubiegał się o kolejnych 5 lat.
Oczywiście, oczywiście. Jak najbardziej. Chciałbym jeszcze, sporo jest do zrobienia. Nie będę jeszcze zdradzał planów na najbliższą kadencję, ale jest sporo do zrobienia i na pewno chciałbym to dokończyć.
Pan wie już, kto będzie, bo dlatego o to pytam, jak się mają parlamentarne do samorządowych, bo być może ktoś, kto w parlamentarnych się pokazał, ale mu się nie udało, powie siłą rozpędu, dobra, to ja będę chciał wygryźć prezydenta Wójcickiego na przykład.
Mhm. Mhm. No właśnie tu od kolegi pana redaktora Daniela usłyszałem taki dowcip, że jak wygrać z Wójcickim w Gorzowie, trzeba wystawić kandydata z Zielonej Góry. <laughs> Może to jest pomysł.
Dobre to jest. Dobre. Nie wiem, czy to dzisiaj na antenie mówił, ale... I co? Czyli kogo się pan tam boi z Zielonej Góry?
<laughs> Nie, nie. Myślę, że z Zielonej Góry nie. Myślę, że tutaj lokalnie będą oczywiście politycy, przede wszystkim reprezentanci partii politycznych, bo to jest naturalna rzecz, że partie polityczne wystawiają swoich kandydatów do tego, żeby odbić miasto i przejąć władzę.
Mhm. Mhm. No dobrze. To za dużo nie mówmy, bo to jeszcze myślę, że będzie można grzać dużo przed tym, no bo to ciekawe jest.
No, jeszcze dużo czasu. Oj, tak. Mhm.
Tym bardziej, że po nowym roku to już będzie... Dobrze, panie prezydencie, z takich rzeczy zupełnie praktycznych i czasowo tutaj osadzonych w tej rzeczywistości, Wszystkich Świętych jeszcze trochę czasu jest do 1 listopada.
Mhm.
I jak to będzie w tym roku wyglądało? Bo żeby bez Wszystkich Świętych normalnie przejechać dzisiaj w okolice Chwalęcic, no to trzeba się tam trochę naskręcać i po takim rozwalonym asfalcie pojechać.
Mhm. Tak. Na pewno prace trwają i wiemy, że wykonawca chce pewne roboty zakończyć przed Świętem Wszystkich Świętych. Natomiast jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to mamy przygotowaną organizację ruchu taką, która zdecydowanie pozwoli na tak naprawdę normalny ruch na cmentarz, bo wiemy, że w Wszystkich Świętych i tak nie wpuszczamy samochodów, wpuszczamy tylko autobusy i taksówki, więc chcemy takie standardowe rozwiązanie wprowadzić. Oczywiście przy ulicy Słowiańskiej, wzdłuż ulicy Słowiańskiej parkingi. Myślę, że poradzimy sobie spokojnie z tym z tymi problemami właściwie dwu-, trzydniowymi z korkami. Do tego jeszcze wprowadziliśmy na terenie cmentarza dla osób starszych busy, które będą po cmentarzu woziły seniorów, tak, bo ten cmentarz jest potężny po prostu, żeby...
Czyli się będzie wsiadało przy bramie cmentarza i będą rozwoziły.
Przy głównej bramie i będą dwie linie, te linie będą miały chyba po trzy czy po cztery przystanki i tymi busikami będzie można sobie też dojechać.
Ale to jak te busy tak między ludźmi będą jeździć?
Tak, oczywiście, ale mimo wszystko ten busik będzie jechał bardzo powoli, natomiast dla osób starszych przejście na drugi koniec cmentarza, cmentarz jest potężny, jest bardzo trudne, więc tymi busikami spokojnie będzie można przejechać.
Przecież tłumy są na cmentarzu. Mhm. A Żwirowa tutaj przy skrzyżowaniu ze Słowiańską Kosynierów to będzie już dwukierunkowa, bo mówi pan, że tam, wiadomo, że tam jest w tej chwili jeden pas wyłączony.
Nie. Znaczy, tak, na pewno będzie dwukierunkowa dla autobusów.
Czyli, no ja wiem, bo o to mi chodzi, ale czyli tam przygotują, że będzie można jeździć.
Tak, będzie można, autobusy będą mogły przemieszczać się, natomiast no, na czas Wszystkich Świętych zawsze zamykamy ten ruch i ruchu dla samochodów osobowych nie będzie.
Mhm. Czyli z perspektywy, czyli dla taksówek też nie.
Możliwe, że będą.
Mhm.
Wydaje mi się, że powinniśmy też dopuścić taksówki.
Czyli z punktu widzenia mieszkańca, czy kogoś, to będzie bardzo podobnie, tylko trochę będzie inaczej wyglądało, no bo wiadomo, że to przebudowa.
Nie powinno się nic zmienić. Tak. Tak naprawdę mieszkańcy mają świadomość, że przy okazji Wszystkich Świętych zawsze są korki i tak mieszkańcy się przygotowują, że zatrzymują auta odpowiednio wcześniej, idą, przesiadają się do komunikacji miejskiej, więc naprawdę nie ma problemu.
Dziękuję, panie prezydencie, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Czekamy na to, co się będzie działo w najbliższym czasie i będzie ciekawie.
Oj, będzie. Tak jest.
Do zobaczenia. Jacek Wójcicki był gościem Radia Gorzów.
Dziękuję bardzo.
Kłaniamy się państwu.
Dziękuję.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o 9 w Radiu Gorzów.